Cześć, w tym filmiku zaprezentuję Wam zagęszczarkę Dro-masz. Jest to zagęszczarka polskiej firmy. Model podam w opisie. Posiadam ją od około kilku miesięcy, jakichś sześciu miesięcy. Troszeczkę ją zagęściłem tutaj taras. Kilkadziesiąt metrów kwadratowych. Kilka razy, ale zobaczymy dziś. Zrobimy taki teścik po zimie, jak odpala i w ogóle, a później opowiem więcej i zaczniemy ją robić. Nie była oczywiście odpalana od zimy. Teraz odpalamy na on. Przekręcamy. Tutaj bierzemy na on i odpalamy. Niestety to trzeba chyba przekręcić. Jedziemy. Niech troszeczkę jeszcze teraz pochodzi. I zaraz będziemy.
Co mogę powiedzieć o tej zagęszczarce? Zagęszczarka to model D R B dziewięćdziesiąt C, jej waga to, waga to dziewięćdziesiąt kilogramów, moc cztery i jeden kilowata, dwadzieścia centymetrów na sekundę prędkość, osiemnaście kilonewtonów zagęszcza, głęboko zagęszczenia ogólnie trzydzieści centymetrów. Zagęściłem tutaj taras kilka razy i powiem wam szczerze, że bardzo dobrze się spisuje. Teraz był tylko taki przejazd pokazowy. Wszystko jest bardzo dobrze ubite. No bardzo jestem zadowolony z tej zagęszczarki. Może nie kosztuje mało, ale warta jest swojej ceny. Na początku jak ją odpalałem, niestety tej przepustnicy nie wziąłem w, w dobrą stronę i dlatego kilka razy musiałem szarpać. Mi się wydaje.
Jestem oczywiście amatorem, kupiłem tę zagęszczarkę, ktoś powie, kupił zagęszczarkę za tysiąc osiemset, żeby ją raz wykorzystać. Że to bez sensu, lepiej wynająć czy coś. Nie, uważam, że to nie jest bez sensu, gdyż zagęściłem sobie tutaj taras, będę zagęszczał jeszcze pod około dwieście czy tam trzysta metrów kostki, będę, będziemy sami kłaść kostkę. Żeby tutaj budynek jeden będziemy stawiać, też będziemy zagęszczać sami od chudziaka. Także to się wszystko na samym tarasie się, powiem wam szczerze, zwróciła ta zagęszczarka na robociźnie. Wynająć zagęszczarkę też to jest koszt. W jeden dzień trzeba wszystko zrobić, przywieźć ją. Czym ją przywieźć? No. Jakimś samochodem kombi czy coś też jest nieporęczna, dużo waży. Także polecam wam tą zagęszczarkę. W razie pytań piszcie. No i śmiga bardzo dobrze. Co jeszcze mogę powiedzieć o użytkowaniu? <clears throat> Yy... Przyszła ta zagęszczarka, skręciłem ją ze wszystkimi tutaj kółeczkami. Powiem wam szczerze, że jeździłem z tymi kółeczkami tutaj i, i niestety te śruby się powykręcały mi. Jedną śrubę zgubiłem tutaj, druga śruba tylko była. Całe szczęście, że znalazłem tę śrubę. Tutaj by taka z taką specjalną rurką była przyspawano. No i po prostu odkręcamy to wszystko, co, co nam niepotrzebne jest, te, te kółka i trzymamy sobie w garażu czy gdzieś, gdyż to nam się podczas użytkowania odkręci zwyczajnie. No i patrzymy na wszystkie śrubki. Także mam nadzieję, że moja opinia była pomoc, pomocna, jeśli ktoś stoi przed kupnem, ktoś się zastanawia, czy kupić tę zagęszczarkę. Śmiga bardzo dobrze, jest prosta w obsłudze i zobaczymy, co przyniesie czas. Dzięki, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i pozdrawiam, cześć.